Bardzo aktywnie występuje w mediach od wczoraj, żeby wytłumaczyć Polakom, że jak głosi stara, stara pieśń, <laughs> nic się nie stało.
Ale pozwoli pan, że najpierw złożę panu gratulacje.
A to zawsze.
Otóż y, pamiętam, że kilka miesięcy temu w jakiejś dyskusji y, pan powiedział, że Duda wygra wybory. No i w pierwszej turze wygrał, a być może wygra także w drugiej. Więc polecam, <laughs> więc polecam, więc polecam wszystkim analitykom postać pana redaktora Wróbla, który umie przewidywać przyszłość.
Więc, więc osobi- z osobistych przyczyn <laughs> bardzo polecam głosowanie na Andrzeja Dudę.
To w polityce jest <laughs> bardzo ważna umiejętność.
I nikt mi nie wierzył. A pan na kogo zagłosuje w drugiej turze?
To nie może być tylko moja indywidualna decyzja i będę z moimi koleżankami i kolegami się nad tym zastanawiał. Ale po pierwsze musimy pamiętać, że najbardziej S L D w tej kampanii i nasza kandydatka byli atakowani przez swego rodzaju kom- kompleks polityczno-medialny związany z Platformą Obywatelską i z prezydentem Komorowskim. No a po drugie, że prezydent Komorowski bez żadnego sprzeciwu podpisał ustawę wydłużającą wiek emerytalny do sześćdziesięciu siedmiu lat, podwyższenie V A T u do dwudziestu trzech procent, co bije szczególnie w ludzi najuboższych. Myślę, że nasz elektorat, nasi wyborcy będą to analizować i to na pewno będzie wpływać na ich ostateczne decyzje. Ale my nie zamierzamy nikogo wzywać do głosowania na tego kandydata lub innego, bo nasi wyborcy nie są naszą własnością, nie są naszymi niewolnikami, nie są meblami, które można przesuwać z miejsca na miejsce. Ci, którzy uważają, że można to zrobić, traktują wyborców jak swoją własność, jak swoich niewolników. No my mamy szacunek do naszych wyborców i uznamy pewnie, a raczej na pewno, że każdy powinien robić to, co uważa za właściwe, idąc do urn wyborczych w drugiej turze.
No, ten szacunek jest chyba tym mniejszy, im wyborców jest mniej, prawda? Bo szacunek ten sam, a na mniejszą jednostkę się rozkłada. To teraz jest chyba gigantycznie wysoki szacunek do tych dwóch i pół procenta.
No ale przecież, przecież pan wie i wszyscy wiedzą, że elektorat S L D jest znacznie większy niż ukazało się to w, czy ujawniło się to w wyborach prezydenckich.